Adam Asnyk. Przyjście Mesjasza. Lud czekający na swego Mesjasza nie zwróci oczu na dziecinę małą i do biednego nie zajrzy poddasza. Mniema, że Zbawcę, którego czekało tyle pokoleń, ujrzy ziemia nasza od razu ziemską okrytego chwałą, jak na wojsk czele niewiernych rozprasza. Mniema, że wszystko będzie przed nim drżało, że nawet głowy ugną się książęce, zdając mu władzę nad światem. Więc jeśli usłyszy, że się narodził w stajence i że mędrcowie dary mu przynieśli, pyta ze śmiechem, jak to, ten syn cieśli ma rządy świata ująć w swoje ręce?